Cześć wszystkim. W dzisiejszym filmie zajmiemy się tematem kodu błędu P2104, który dotyczy układu sterowania siłownikiem przepustnicy lub wymuszonego biegu jałowego. Ten kod błędu może być frustrujący dla wielu kierowców, ponieważ może powodować różne objawy, takie jak trudności z uruchomieniem silnika, nierówna praca silnika, brak mocy, zapalenie się kontrolki check engine. W tym filmie wyjaśnię, co oznacza kod błędu P2104, jakie są jego możliwe przyczyny i jak można go naprawić. Pokażę również, jak zdiagnozować problem za pomocą narzędzia diagnostycznego Opti. Jeśli masz problemy z kodem błędu P2104, to ten film jest dla Ciebie. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy o kodzie błędu P2104, który pojawia się w wielu samochodach. Ten kod oznacza problem z systemem sterowania siłownikiem przepustnicy lub wymuszonym biegiem jałowym. Co to jest system sterowania siłownikiem przepustnicy? System sterowania siłownikiem przepustnicy odpowiada za kontrolowanie ilości powietrza, które dostaje się do silnika. Siłownik przepustnicy to element, który znajduje się w przepustnicy, która jest częścią układu dolotowego powietrza. Co to jest wymuszony bieg jałowy? Wymuszony bieg jałowy to tryb pracy silnika, w którym obroty są utrzymywane na minimalnym poziomie, niezależnie od położenia pedału gazu. Ten tryb jest aktywowany przez komputer sterujący silnikiem w przypadku awarii lub błędu w systemie sterowania siłownikiem przepustnicy. Jakie są objawy kodu błędu P2104? Objawy kodu błędu P2104 mogą się różnić w zależności od samochodu, ale najczęściej należą do nich zapalenie się kontrolki check engine, problemy z przyspieszaniem, szarpnięcia podczas jazdy, zwiększone zużycie paliwa, trudności z uruchomieniem silnika. Co zrobić, gdy pojawi się kod błędu P2104? Jeśli pojawi się kod błędu P2104, należy jak najszybciej udać się do mechanika. Mechanik będzie w stanie zdiagnozować problem i naprawić go. Przyczyny kodu błędu P2104. Istnieje wiele przyczyn kodu błędu P2104, w tym uszkodzony siłownik przepustnicy, uszkodzony czujnik położenia przepustnicy, uszkodzony przewód podciśnienia, nieszczelność w układzie dolotowym powietrza, problem z komputerem sterującym silnikiem. Jak uniknąć kodu błędu P2104? Aby uniknąć kodu błędu P2104, należy regularnie serwisować samochód i dbać o jego stan techniczny. Należy również unikać jazdy w trudnych warunkach, takich jak jazda w głębokim śniegu lub błocie. Podsumowanie: kod błędu P2104 może być poważnym problemem, dlatego należy jak najszybciej udać się do mechanika, gdy się pojawi. Mechanik będzie w stanie zdiagnozować problem i naprawić go. Mam nadzieję, że ten film pomógł Wam zrozumieć kod błędu P2104. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach. Do zobaczenia w następnym filmie. Kod P2104 oznacza problem z systemem sterowania siłownikiem przepustnicy. Siłownik przepustnicy to urządzenie, które kontroluje ilość powietrza przepływającego do silnika. Gdy system sterowania siłownikiem przepustnicy ulegnie awarii, może to spowodować różne problemy, w tym wymuszony bieg jałowy, trudności z uruchomieniem silnika, szarpanie silnika, zwiększone zużycie paliwa. Istnieje wiele potencjalnych przyczyn kodu P2104. Niektóre z najczęstszych to uszkodzony siłownik przepustnicy, uszkodzony czujnik położenia przepustnicy, uszkodzone okablowanie lub złącza, problemy z modułem sterującym silnika, ECM. Najczęstsze objawy kodu P2104 to wymuszony bieg jałowy, trudności z uruchomieniem silnika, szarpanie silnika, zwiększone zużycie paliwa, zapalenie się kontrolki check engine. Aby zdiagnozować kod P2104, należy użyć skanera OPTI. Skaner OPTI może odczytać kody usterek z pamięci komputera samochodu. Po odczytaniu kodów usterek można użyć instrukcji serwisowej, aby zdiagnozować przyczynę problemu. Naprawa kodu P2104 będzie zależeć od przyczyny problemu. Jeśli problem jest spowodowany uszkodzonym siłownikiem przepustnicy, należy wymienić siłownik. Jeśli problem jest spowodowany uszkodzonym czujnikiem położenia przepustnicy, należy wymienić czujnik. Jeśli problem jest spowodowany uszkodzonym okablowaniem lub złączami, należy naprawić lub wymienić uszkodzone okablowanie lub złącza. Jeśli problem jest spowodowany problemami z modułem sterującym silnika, ECM, należy naprawić lub wymienić ECM. Kod P2104 to poważny problem, który może spowodować różne problemy z samochodem. Jeśli podejrzewasz, że Twój samochód ma kod P2104, ważne jest, aby jak najszybciej zdiagnozować i naprawić problem.